Hejo, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. To już jest szósty vlog i w sumie chyba przedostatni. Ja chcę zacząć tego vloga od książek. Zaraz sobie otworzymy kalendarz adwentowy na dzisiaj, ale chcę zacząć od książek, bo wczoraj przyszła mi paczka z prezentami, które kupiłam sama sobie. Oczywiście Dobromiła Agiles, Słowiańska Wiedźma, to jest kolejna książka tej autorki, którą będę czytać, bo przeczytałam wcześniej Ludowe Czarownictwo i bardzo mi się spodobała i była w ogóle wow, w sensie w co ludzie potrafili wierzyć i potrafią nadal wierzyć. Te wszystkie rytuały, tradycje i tak dalej nadal się utrzymują, ale powiem Wam, że tam jest ostro, tam jest grubo naprawdę, bo dowiedziałam się tylu sposobów na różne rzeczy, przeróżne, na miłość, na młodość, na piękność, na pieniądze, na zdrowie, dla niemowlaków, dla dorosłych, dla starców. Uff, jest bardzo dużo, polecam, przeczytajcie, jeżeli Was interesują w ogóle takie rzeczy. Opisuje celebrację poszczególnych świąt i rytuałów oraz zdradza magiczne menu. Radzi, jak nawiązywać więź z naturą, aby czerpać z niej energię oraz jak korzystać z mocy ziół. Uczy dostrzegania magii, która jest obecna w całym naszym życiu. No i w ogóle tutaj jest też komentarz Paranormali Natalii Turskiej z YouTube'a, jeżeli kojarzycie, to fajnie. <laughs> I w ogóle to wydanie, bo to jest wydawnictwo kobiece, to wydanie jest tak piękne, tamta książka też jest taka śliczna. Na każdym rozdział są takie piękne ilustracje i w ogóle ten papier jest cudowny. <laughs> Trochę jak z recyklingu. Ja bardzo nie lubię, ja mam w ogóle, mam serię Gry o Tron i ona jest napisana, ona jest wydana na takim białym papierze, po prostu czarno na białym. Tak źle mi się to czyta, że Starcie Królów już jestem chyba w połowie, ale jestem w tej połowie od ponad roku, więc... Druga książka, też Dobromiła Agiles, Magia Naturalna. Magia to najbardziej naturalna rzecz na świecie. Nie musisz przechodzić inicjacji, nie potrzebujesz skomplikowanych narzędzi czy wyszukanych składników. Wystarczy, że będziesz rozwijać w sobie dwie podstawowe umiejętności: obserwację i intuicję. Dzięki magii naturalnej odkryjesz zaklęcia i ziołowe remedia, które pozwolą Ci oczyścić przestrzeń, zadbać o bezpieczeństwo swoje i bliskich oraz uzdrowić ciało i duszę. Poznasz wiele ćwiczeń i praktyk duchowych, takich jak medytacja, praca ze snami, ciałem, uważnością i wizualizacją. Z łatwością włączysz do własnego menu przepisy magii kuchennej praktykowane przez adeptów magii naturalnej od dziesiątek lat. No i też jest piękne, piękne, piękne wydanie. I tyle autorki Dobromiły Agiles. Mam wszystkie jej trzy książki. Pani Dobromiła wydała właśnie trzy książki i wszystkie mam. I kolejna książka, na którą się tak po prostu cieszę. Słowiański przewodnik po świętowaniu.
Ja widziałam tą książkę już jakiś czas temu, gdzieś mi się po prostu przemykała, ale o niej zapominałam albo zapominałam właśnie o tytule, jaki był dokładny i w ogóle się wkręciłam teraz w to ludowe czarownictwo i po prostu mi jakoś umykało. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem amerykańska wielkość książki, bo jest zdecydowanie większa od tych takich podstawowych naszych książek. Jest po prostu przepiękne to wydanie i też ma wiele ilustracji. Ach, po prostu tak, tak się cieszę. Oto wyjątkowa opowieść o Słowianach. Przekonaj się, że świat naszych przodków nadal żyje, a ich wierzenia wcale nie zostały zapomniane. Poznasz słowiański rok obrzędowy i odkryjesz bogactwo dawnych świąt pogańskich, a także ich ślady we współcześnie praktykowanych zwyczajach. Dzięki temu poczujesz wyjątkową więź z tymi, którzy celebrowali je wiele wieków przed nami. Słowiański przewodnik po świętowaniu to skarbnica wiedzy o słowiańskiej mitologii, książka zarówno dla wtajemniczonych, jak i początkujących odkrywców naszego dziedzictwa. Znajdziesz w niej wszystkie słowiańskie bóstwa, demony oraz rytuały i przeniesiesz się do czasów, gdzie ludzki świat nieustannie przenikł z zaświatami. Tak się po prostu cieszę, że mam tą książkę i jestem zachwycona wydaniem, ideą, rozmieszczeniem tekstowym wewnątrz, ilustracjami, bo są naprawdę piękne. No wow, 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 wow! Aż mi się płakać chce ze szczęścia. To były moje własne prezenty ode mnie dla siebie na święta. Jeśli chodzi o morderstwo w Boże Narodzenie, to jestem no już będę niedługo pewnie kończyć na dniach. I jest to typowe morderstwo zamkniętego pokoju, co ja bardzo lubię, bo to zawsze ma takie dużo tajemnicy, że jak to jest możliwe, jak ktoś to zrobił i tak dalej. Zabójstwo Rogera Ackroyda tak było. Jeżeli oglądaliście na Netflixie serię Na noże, to ten najnowszy film, Żywy lub Martwy, jest właśnie oparty na sprawie zamkniętego pokoju. Bardzo lubię właśnie ten klimat, ten pomysł, tą ideę, bo jest to według mnie dosyć trudne do rozkminienia i właśnie to jest fajne. Także mam nadzieję, że dokończę, do końca roku na pewno przeczytam tą książkę i dam Wam znać, jak mi się podobała. Póki co bardzo mi się podoba, jak zwykle. Jakby Agatha Christie, no hello. I już kończąc ten tutaj wywód, otwieramy sobie kalendarz adwentowy. Mamy dzisiaj 18 i nazywa się herbata Toskania. Zielona herbata z dodatkiem płatków róży, słonecznika i chabra oraz aromatem truskawek i bergamoty. W ogóle nam się tworzy taki obrazek. Ładny. Ja w ogóle od rana byłam u kur, później pomagałam coś bratu, montowałam film, który jest dzisiaj w czwartek na kanale, czyli poprzedni vlogmas, do którego Was serdecznie zapraszam. Zapraszam Was też do subskrypcji, jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej, oraz do łapek w górę. I co dla mnie bardzo miłe i motywujące i bardzo Wam za to dziękuję. W ogóle jest dzisiaj tak piękna pogoda, znowu jest ciepło i całe szczęście, bo okazało się, że nasz piec jest nienaprawialny. No i w związku z tym, że jest nienaprawialny, musimy kupić nowy. A w związku z tym, że musimy kupić nowy, to dalej go nie mam. Więc nadal jest zimno. Dzisiaj rano miałam 11,5 stopnia w kuchni. Moja kuchnia kiedyś była kurnikiem, dlatego że ja mieszkam w starej stodole. I moja kuchnia kiedyś była kurnikiem i jest to w ogóle jedyne miejsce w całym domu, które nie jest ocieplone. Dlatego tam jest tak zimno, no i tak. Ale, moi kochani, ja zrobiłam łyk herbaty.
I wydaje mi się, że to będzie pierwsza herbata we wszystkich vlogmasach, która będzie miała ocenę 5. Jest pyszna. Smakuje trochę jak kisiel. I jest właśnie taka różano, truskawkowa, coś tam z tyłu jest trochę kwaśne. Także mamy pierwszą herbatę z całego kalendarza, mamy dzisiaj 18, która dostaje piątkę. I jeszcze ten kalendarz oczywiście. No i taki ten też już był, więc też nic nadzwyczajnego. Oczywiście znowu moje koty śpią, oprócz Ofelii. Ofelia jest tu. <laughs> Ale Tomek śpi, a bardzo go nie chcę budzić, bo on o tej porze strasznie chce wychodzić na zewnątrz, a jak on chce wychodzić na zewnątrz, to cały dom się trzęsie od jego głosu, od jego wrzasków. A ja się muszę niestety zbierać powoli do pracy, a nie wypuszczam go na zewnątrz, jeśli mnie nie ma w domu albo kogokolwiek nie ma w domu. W ogóle zacznijmy od tego, że niechętnie go wypuszczam na zewnątrz. Co, Ofelka? Ofi? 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 O. Różnie to bywa. Dzień dobry w piątek. Dziś mam dzień wolny, ale o 15 umówiłam się na paznokcie <laughs> znowu, bo stwierdziłam, że idą święta, potem jest Sylwester i w ogóle idę na imprezę pierwszy raz od naprawdę kilku lat. Chyba ostatnio na imprezie sylwestrowej byłam jeszcze przed pandemią. Podejrzewam, że i tak skończy się ta impreza tak, że będzie 12 i my się pewnie zwiniemy koło pierwszej, drugiej, bo ja po prostu długo nie wytrzymam. Jednak mimo wszystko jestem typem bardziej introwertyka i niestety często duża ilość ludzi potrafi mnie na tyle przebodźcować, zmęczyć. Mimo że ja ich lubię i to nie jest tak, że ja nienawidzę ludzi <laughs> i ten, ale ja czasem jak długo jadę tramwajem, to potem mnie po prostu boli głowa od ilości tego, ile osób mnie otaczało. Także <laughs> mam nadzieję, że dam radę, zwłaszcza że jest to jakaś większa chyba impreza w Krakowie, no ale zobaczymy. Także idę na te paznokcie, na 15 się umówiłam z Natalią. Idę do koleżanki ze studiów i tam będą też inne koleżanki ze studiów, także fajnie, bo nie widziałyśmy się bardzo dawno. Teraz mam plan przejść się na pocztę pieszo, zrobić sobie taki spacer, bo jest naprawdę piękna pogoda. Rano było dosyć mroźno, mogę powiedzieć, ale teraz wyszło słońce i w ogóle wow. Naprawdę, jak się wychodzi na zewnątrz, to czuć zapach wiosny. Później mam zamiar zrobić porządek w szafie i powystawiać rzeczy na Vinted, bo mam tyle ciuchów, że to jest po prostu szok, a jeszcze w ogóle nie zrobiłam takiego przemeblowania szafowego, że właśnie letnie ubrania daję do tyłu bardziej, albo gdzieś w ogóle odkładam, a te zimowe wysuwam na przód. I muszę to zrobić, bo cały czas grzebię pomiędzy shortami a spodniami, które noszę obecnie. No, chciałabym wyjechać około 13:30, bo umówiłam się z Natalką na 15, a zanim ja tam dojadę, zanim ja tam potem wsiądę w tramwaj i dojadę tym tramwajem, to trochę jednak minie. Pamiętajmy, że Kraków jest okropnie zakorkowany i wczoraj jechałam do pracy. Ja mam 20 km jakoś do pracy, to jechałam półtorej godziny. W ogóle w moim ogrodzie mieszkają dwa gołębie takie, nie takie gołębie krakowskie, tylko takie gołębie jakieś ozdobne, jakieś takie, nie wiem, specjalne, Pro Max. I są tutaj codziennie, tak samo jak dzięcioł, którego nazwałam Dziubek. Widzieliście go w poprzednim vlogu, on też tutaj jest codziennie i zastanawiam się, czy tutaj nie stworzyć jakiegoś domku dla ptaków. Wiem, że każdy ptak ma określone wymagania, dlatego musiałabym poczytać, jakie wymagania ma dzięcioł, bo chciałabym, żeby Dziubek z nami zamieszkał. <laughs> Ja w ogóle się dzisiaj wkręciłam w czytanie tej książki nowej i Boże, ja dopiero zaczęłam. Czytam teraz o cmentarzach, o pochówkach, o dziadach. Jest to w ogóle pierwszy rozdział tej książki. I jejku, ona jest tak wciągająca, że aż mi źle, że nie mogę czytać jej non-stop. Dobra, jak już tu stoję i już tu jestem, to otworzymy sobie kalendarze adwentowe 2. Jeden ten, oczywiście, 19. O, ale super. Znowu jest ten smaczek, który Wam mówiłam, że smakuje najbardziej kotom, który wygląda jak śmietanka <laughs> do kawy. Super, super, super. To będzie mi smakowało na pewno. Otwieramy ten drugi i tym samym zaczynamy ostatni rządek. Zostało 6 dni do Wigilii. W tle gotuje się woda na moją herbatę, także przepraszam. Exotic Earl Grey. Czarna chińska herbata, która łączy w sobie bergamotkę z płatkami malwy i róży.
Czyli róża znowu drugi dzień pod rząd. Ostatnio było 3 dni pod rząd była pomarańcza, a teraz będzie róża, chociaż wczorajsza herbata dostała piątkę, bo wow. Wow. Pachnie bardzo Earl Greyem, ale takim słodkim. Uwielbiam ten zapach. <laughs> Piec został zamówiony i będzie w poniedziałek. Dzisiaj mamy jeszcze piątek, także jeszcze weekend muszę przeżyć bez <laughs> ciepłej wody i ogrzewania. I naprawdę całe szczęście, że mama mieszka obok, bo mogę się tam normalnie wykąpać, ale już zapomniałam, jak to jest mieć ciepłą wodę w kranie i za każdym razem, jak sobie coś gotuję, coś robię i chcę, wiecie, przemyć sobie ręce, to już się tak przyzwyczaiłam do tej zimnej wody, że wczoraj jak byłam w pracy i odkręciłam wodę i polała się ciepła, to aż odskoczyłam. Jest naprawdę utrudnieniem brak ciepłej wody, tak jak mówiłam Wam we wcześniejszych odcinkach, że jednak brak ogrzewania jeszcze jakoś da się uratować, bo mam klimę, którą sobie mogę grzać jak śpię, mam kaloryferek na prąd i farelkę, więc to jeszcze jakoś ratuje, mimo że i tak jest zimno. Tutaj w kuchni teraz mam 15 stopni, ale biorę poprawkę na to, dlatego że ten termometr jest przy czajniku, który właśnie gotowałam wodę, więc mógł się podnieść. No ale z reguły tutaj w kuchni jest około 12-13 stopni, więc mi jest cały czas zimno w dłonie, cały czas mi jest zimno w nos. Śpię z termoforem, w ogóle termofor pod kołdrę. No, ja się odkrywam nawet w nocy. Dobra, bo tutaj teraz zaczęła hałasować zmywarka, także zbieram się, ubieram się, idę na spacer, na pocztę. A jeszcze zapomniałam powiedzieć, że herbatka smakuje jak zwykła Earl Grey. Jest jeszcze gorąca, dolałam sobie trochę zimnej wody, żeby spróbować jeszcze przed wyjściem. Ale smakuje jak zwyczajna herbata. Ale mam wrażenie, że nie jest taka mocna. Dodatki tutaj troszkę maskują tą Earl Grey. Jest pyszna, ogólnie jest bardzo dobra, ale więcej ma zapachu niż smaku. Dam jej czwórkę, bo jest dobra. <laughs> Także ma czwórkę dzisiaj.
Wróciłam. Przeszłam sobie 3 kilometry. Okazało się, że poczta dzisiaj działa niestety od 13, a mamy godzinę 12:06 teraz, więc byłabym zmuszona czekać pod pocztą godzinę, a nie bardzo mam na to czas i ochotę. W ogóle jak byłam na spacerze, to odezwała się do mnie koleżanka z stajni, w której kiedyś pracowałam jako instruktor jazdy konnej, no i się zapytała, czy mam ochotę wybrać się w teren. No i w sumie stwierdziłam, dobra, no i jadę w teren 29 grudnia. Ostatnio na koniu siedziałam na Hubertusie i to było końcem listopada bodajże. Także fajnie, cieszę się, bo w tej stajni bardzo dawno nie siedziałam na koniu, więc super. I druga rzecz, która mi przyszła w ogóle do głowy też na tym spacerze, bo mnie oświeciło, że zostało mi kilka gałązek z tej biednej choinki, <laughs> którą pocięłam. No i chciałabym je wykorzystać, żeby one się po prostu nie zmarnowały, żeby nie przeleżały całych świąt w misce. Dlatego wymyśliłam, że po prostu coś z nimi muszę zrobić. No i będę robić teraz, dlatego sprzątanie szafy przekładam na jutro, bo już nie zdążę. I postaram się je wykorzystać, żeby zrobić jakąś kolejną dekorację, bo po prostu mi ich szkoda, a zostało ich dosyć sporo, bo jak się wzięłam za cięcie, bo tam od tyłu trochę ucięłam, biedna choineczka. Dlatego idę teraz na zewnątrz poszukać patyków odpowiednich i potrzebnych mi do tego projektu i zobaczymy, co wyjdzie z tego, co znowu się w mojej głowie stworzyło, bo w mojej głowie ostatnio tworzą się bardzo dziwne cuda. Jeszcze nie mam konkretnego pomysłu, jaki bym chciała kształt tej ozdoby mieć, ale mam już przygotowane rzeczy. Mam wstążki, które są mi potrzebne do związania patyków, które mam tutaj, ale mam ich zdecydowanie za dużo. Znowu się wkręciłam w cięcie. Jak wzięłam sekator i zaczęłam ciąć, to po prostu automatycznie i nacięłam ich bardzo dużo. Nie ścięłam ich prosto z drzewa jak coś, <laughs> ścięłam ich z gałęzi, które leżały na ziemi. Tutaj mam moje gałęzie. Mam nitkę, nie wiem, czy mi się przyda, ale chyba tak. Mam nożyczki. I mam takie resztki pomarańczy, które mi zostały. Zostały mi już same takie dupki, więc one nie są zbyt urodziwe. Dlatego, o, ta jest jedna taka, ale no też nie jest za piękna. Ale i tak je chyba wykorzystam, no bo przecież ich nie wyrzucę, wiadomo. No i oczywiście stary, poczciwy klej na gorąco, w razie gdyby trzeba było się ratować, a na pewno będzie trzeba się ratować, bo nie będzie się to trzymać tylko na wstążkach.
No i w ogóle to wyszło jakoś tak, że mamy niedzielę. Ja w ten piątek, jak robiłam tą gwiazdkę, która jest za mną, w ogóle rozładowała mi się kamera, nawet tego nie zauważyłam. Musiałam wybiegać z domu, bo się oczywiście zapatrzyłam w to i musiałam już lecieć na paznokcie do Natalki. Także dotarłam do niej na czas, na szczęście udało się. Trochę się zastanawiałam, jakie paznokcie zrobić, bo ja zawsze robię raczej tak cieliste, jasne, bardzo, nie wiem, jakiś pudrowy róż, taki jaśniutki, a teraz stwierdziłam, że zrobię świąteczne, to po prostu czerwone i to jeszcze brokatowe, więc po prostu szaleństwo, jeśli o mnie chodzi, bo ja takich mocnych paznokci to nie pamiętam, kiedy ja ostatnio miałam takie mocne paznokcie, ale wyszło ładnie, wyszło fajnie, oczywiście potem była sesja. No i później jechałam na spotkanie z koleżankami i Boże Święty, rozmawiałyśmy do 2:30 w nocy i ja w momencie, kiedy mam zarwaną noc, a zasnęłam o 3:00, dla mnie to jest zarwana noc, to ja wczoraj czułam się tak źle, tak po prostu jakby mi ktoś, nie wiem co się działo, ale czułam się tak okropnie, leżałam cały dzień na kanapie, czytałam książki, trochę oglądałam coś, trochę oczywiście poszperałam w telefonie. Stwierdziłam, dobra Olga, chyba potrzebujesz takiego dnia. <laughs> Odpocząć, nie robić nic. W związku z tym też nic nie nagrywałam. Dosłownie tylko leżałam, piłam herbaty na zmianę i czytałam książkę, bo się strasznie wkręciłam w tą książkę o świętowaniu słowiańskim. No i w ogóle zaczęłam robić notatki, więc leżałam na kanapie, czytałam książkę, pisałam sobie jakieś tam notatki i tak dalej. No i tak mi minęła sobota, czyli w sumie to nijak. Mamy 10:20, my o 11:00 jedziemy z bratem i z mamą na cmentarz, bo dzisiaj jest druga rocznica śmierci mojego taty. Później sobie pojedziemy jeszcze na zakupy i na dzisiaj plan taki, bo oczywiście nie zrobiłam planu mojego z ciuchami, żeby je wystawić na Vinted i żeby w ogóle ogarnąć tą szafę. Muszę na pewno posprzątać dom, bo jutro przyjeżdża Damian i chciałabym ogarnąć tutaj tą przestrzeń, żeby jakoś ładnie to było. Chcę skończyć tą ozdobę i myślę, że najpierw zrobię to po powrocie, najpierw wezmę się za ozdobę. Więc dzisiaj taki trochę Sunday reset, bo muszę po prostu się odgruzować, muszę odgruzować siebie, muszę odgruzować dom, muszę odgruzować Tomka. Tomek rano złapał mysz i zawinął ją w koc. To jest mieszkanie w drewnianym domu, kochani, jak coś. Jeżeli chcecie mieszkać w drewnianym domu, pamiętajcie, że myszy lubią drewniane domy. I pamiętajcie, że koty lubią myszy. No i tak, muszę jeszcze w ogóle spakować prezent dla Damiana, bo skoro on jutro przyjeżdża, to żeby go nie zobaczył. I będę też pakować, ale myślę, że to już w następnym vlogmasie będę pakować resztę prezentów.
Właśnie mi przyszedł do głowy inny kształt, w sensie też gwiazdka, ale po prostu inaczej zrobiona. I bardzo możliwe, że to wszystko rozwiążę, rozplątam. Chciałabym bardzo zrobić księżyc taki, ale do tego są potrzebne odpowiednie gałęzie. A niestety takich nie znalazłam, bo muszą być takie wygięte naturalnie, bo jakbym miała wyginać gałąź, to to by mi raczej nie wyszło. No i tak, ja się w takim razie zbieram, ogarniam, ubieram, jadę i odezwę się do Was po powrocie. My wróciliśmy już z Biedronki. Otwieramy sobie kalendarz adwentowy, no i mamy zaległy 20 i 21. 20 nazywał się Laponia. Biała herbata połączona z cząstkami jabłek oraz aromatem cytrusowo-biszkoptowych ciasteczek, udekorowana ziarenkami różowego pieprzu. No, to może być ciekawe, chociaż ja tych takich różnych rzeczy ciasteczkowych bardzo nie lubię. Jakiejś czekolady, serków ciasteczkowych bardzo nie lubię. Jak ciasteczka, to po prostu ciasteczka. O Jezu, ale pachnie słodko. Nie lubię takich zapachów. I teraz 21 jest to choinkowa słodycz. Zielona chińska herbata z dodatkiem ziarenek czerwonego pieprzu oraz goździków. Odrobina czekolady oraz cukrowe gwiazdki urozmaicają kompozycję. O kurcze, to może być fajne. Ale pachnie, ale też słodziutko pachnie bardzo. Ale pachnie takim piernikiem, bym powiedziała. Fajnie, to też od razu zaparzę, bo mam bardzo dużo wody nagotowane. Gotuję zupę, którą muszę właśnie zalać wrzątkiem zaraz. Parzą mi się teraz dwie herbaty, ja zalewam moją zupę, biorę te dwie herbaty na górę i idę robić tą naszą gwiazdkę. Nasz obrazek wygląda tak. I zostały już tylko 3 dni, więc został jeszcze tylko jeden vlogmas, bo ja mam takie trzydniowe te vlogmasy. Mamy jeszcze ten oczywiście. Znowu mamy smaczkę w kształcie ryby, który pachnie, a raczej śmierdzi rybą.
Tak się oparzyłam tym klejem, że myślałam, że się spłaczę po prostu. Tak mnie boli palec, no ale trudno. Zdarza się. Ostatnio jak kleiłam, poparzyłam się też kleiłam właśnie jodłę i pokleiłam sobie gorącym klejem i złapałam za to i myślałam, że odgryzę sobie rękę. Efekt końcowy moich wypocin nie jest na tyle zadowalający, co bym chciała. Można by rzec, że w ogóle nie jest zadowalający. Starałam się ratować jeszcze, żeby po prostu więcej tych gałązek dokleić i tak dalej, ale ta po prostu gwiazdka jest krzywa, krzywo jest sklejona i krzywo jest związana, a stwierdziłam, że nie będę jej od nowa kleić, bo trzeba by to było wszystko porozklejać, ten klej zdrapać i tak dalej. Więc wygląda tak. Ja sobie ją i tak powieszę, bo zrobiłam ją sama, więc ma coś w sobie. <laughs> Ale następnym razem, jeśli będę robić jeszcze takie rzeczy, a to już pewnie za rok, to zrobię ją inaczej. Ją sobie gdzieś tutaj w domu powieszę, no i po prostu będzie z nami przez te święta. A myślę, że w sumie to nie jest aż taka zła. <laughs> Syfu narobiłam tutaj strasznego. Jezu, jak mnie boli ten palec. Testuję najpierw herbatę z wczoraj, czyli ta Laponia ciasteczkowa. Pachnie strasznie ciasteczkiem i bardzo tego nie lubię, bo na przykład jak są też serki ciasteczkowe, czy jakieś w ogóle białka ciasteczkowe, to dla mnie to jest, ja nie wiem. O Jezu, nie. <laughs> Nie, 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 zupełnie nie dla mnie herbata. 1 na 5 jej daję, bo jest naprawdę bardzo słodka, ale właśnie słodka w ten ciasteczkowy sposób. Zobaczymy, jak dzisiejsza herbata, bo dzisiejsza też jest na słodko, ale jest z czekoladą i goździkami. No i ta jest lepsza. Ta czuć, że jest zielona i czuć, że jest taka słodsza zielona. Chyba ta czekolada robi robotę. Ta jest dobra. Tej daję 4. Dobra, uff. <laughs> No i tak, ja muszę posprzątać ten dom, bo chciałabym to wszystko ogarnąć. Będę teraz sobie jeść zupę, bo już mi się ugotowała. Strasznie mnie boli ten palec. Chcę jeszcze zmontować tego vloga. Może się uda, że wrzucę go dzisiaj i byłoby naprawdę cudownie, bo on powinien być dzisiaj o 12, ale przez to, że ja wczoraj nic nie nagrywałam, bo się tak źle czułam, to nie będzie go dzisiaj o 12, ale chciałabym, żeby był dzisiaj chociaż wieczorem. Także ja się z Wami z tego miejsca żegnam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Zachęcam do łapek w górę, do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. I oczywiście do moich poprzednich vlogmasów, bo tam też robię różne dziwne rzeczy i testuję herbatki. No i tak, widzimy się, mam nadzieję, w środę i będzie to już ostatni vlogmas, także zapraszam Was też do następnego vlogmasa. Pa!